Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będzie relacja z kibla. <laughs> Nie do końca z kibla. Kwestia jest taka, że chciałem się dzisiaj podjąć e, reanimacji spłuczki. Otóż ktoś, kto projektował tę spłuczkę, użył rdzewiejących podkładek i nakrętki i, i, i śruby. I one pordzewiały, trzeba je będzie wymienić. No, a to, to że podmieni, podmienić to nie jedyne. Kwestia jest taka, że skoro tu wszystko zardzewiało, rdza się po prostu odklejała, to wszystko w tym, w tej całej rdzy się taplało. Dzwon przestał po prostu, przestał odbijać. W momencie, kiedy się go użyło, on zostawał w pozycji otwartej i woda cały czas ciekła. To trzeba będzie wszystko rozmontować i wyczyścić. Myślę, że do tego wszystkiego potrzebny będzie ocet. Ocet byle jakiś tam. I, i gąbeczka. Jakaś od pomywania. Awaryjnie mop. Na pewno się coś rozleje. Znając życie, nawet gdyby to było suche, to z moim szczęściem się coś rozleje. Jeden Dariusz w całej swojej okazałości. Dobra, rozkręcam. No i dobra. To jest zamknięte. Czy ja ten zawór muszę wyciągać? Nie do końca. Niekoniecznie. Na pewno trzeba wyciągnąć dzwon. A dzwon wyciągniemy, obkręcając go naokoło. Hyc. Proszę ja was. No co? Wszystko jest jakieś takie zaciapane. Dobra. To idzie do zlewu. To będzie trzeba później. Nie no, to to muszę też rozkręcić. Na pewno to. Hmm. A do tego będzie potrzebny jakiś klucz. Jakiś klucz. Idę załatwić klucza. Oczywiście nie znalazłem tak wielkiego klucza śmiercionośnego w moim warsztacie, więc trzeba byłoby na szybko coś zaimprowizować. Yy, wymyśliłem ogólnie coś takiego. To była jakaś zabawka kiedyś czy coś. Śruba?
Spróbować to jakoś tak chwycić i przekręcić. No dobra, dobrze to skręcić. Tak, żeby śrubę chwyciło. W rodzaju takiej wielkiej łapki. Mhm. Dobra. No, jak widać tu od spodu, wszystko jest ok. Tutaj nic nie rdzewieje. A od środka jest katastrofa. Trzeba to wykręcić. Po drugiej stronie wszystko wypadnie. I zamieniamy podkładki. Zobaczymy, może śrubę też jakąś taką się znajdzie. Albo i nie. No i dobra. Tak wygląda to, co się zbiera na śrubie. Ale szmelc. No i zasadniczo przed chwilką dzwonił do mnie pan yy, z tego, z, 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 z K F A i powiedział, że to kosztuje czterdzieści osiem złotych plus szesnaście złotych koszt przesyłki. Taki cały dzwon. Zobaczymy, czy uda mi się go odratować, jak to będzie działało. Będzie działało, będzie zaoszczędzone sześćdziesiąt parę złotych. Nie będzie działało, trudno. To nie będzie wtedy najlepsza reklama dla firmy. Ogólnie rzecz biorąc, z tym ustrojstwem jest taka ciekawa sprawa, żeby to wyciągnąć, trzeba wyciągnąć to. A żeby to wyciągnąć, trzeba zrobić to dosyć wulgarnie. Sam się, sam się zdziwiłem, że to tak wygląda, ale tak wygląda. Więc cyk. Hyc. Spróbuję to zdjąć.
Opa. Zeszło. Dobrze. I to, i to, i to. Widać, guma jest w całkiem dobrym stanie. Trzeba ją umyć tylko i wyłącznie. To nie wymaga mycia w ogóle. To nie było narażone. Kubełek. No to trzeba umyć. Trzeba zrobić mieszankę wybuchową. Śmierdzi tu niesamowicie. No dobra. I teraz najważniejszy gwóźdź programu. O kurde, co tu się dzieje? Chyba się rozsypało się. Gumcia zeszła. Jakieś resztki się. O! Zeszła nakrętka. Została sama guma. Sama gumka. Jest taka ładna, czysta. Myślę, że z tą zrobimy dokładnie to samo. O, więc masakra. Opa. Zeszła. Zeszła.
Gumcia. Gumcia. Zastanawia mnie jedna inna sprawa. Czy fakt, że tutaj, nie wiem, czy to, to zaczęło tu korodować, czy to była jakaś emalia. Kwestia jest taka, zastanawiam się, czy to nie jest yy, spowodowane, że tu może są jakieś dwa różne rodzaje metali i się robiła taka jakby trochę elektroliza. No nic, no. Nie trzeba podjechać do sklepu i spróbować kupić takie śruby. Iż gdyż ponieważ te się rozsypały się. Jadę do sklepu. No i okej, wróciłem. Mam całkiem dwie, dwie Glance New śruby samej długości. Co prawda ta ma tutaj jakiś taki kołnierzyk, a ta ma gwint do samego końca. Nie szkodzi. To nie szkodzi. Dwie śruby koszt trzydzieści osiem groszy. Proszę Państwa, trzydzieści osiem groszy całe zapłaciłem. Dobra. To jest całkiem ładne. Myślę, że trzeba spuścić wodę. Dobra, skręcamy to z powrotem. Dobra, skręciłem to tak. Nową nakrętkę wziąłem. Podmieniłem z tymi nakrętkami, co wchodzą od dołu, co są motylem montowane. No w sumie mogłem kupić nową, ale... Ale jak podmienię, też się nic nie stanie. Ważne, że ta jest nowa. Chociaż tak naprawdę to ta też tak mi się średnio na jeża do końca podoba. Ja nie wiem, czy to nie są różne materiały. I dlatego ona rdzewieje. Dobra, montujemy, montujemy to w, w misie.
I wsadzamy to, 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 to. Dobra. Teraz trzeba te wszystkie rupiecie wsadzić z powrotem. Z powrotem. To było stąd. Tak jo. Tak jo. Co za łamaga. Jeszcze się zgubiło. Opa. Góra. O. Więc. I skręcamy to. Jakie to jest brudne. Skręcamy, skręcamy. Dupa, nie skręcamy. O, o, o. Leci. Dupa.
Wszystko pięknie. Dlaczego woda leci? Nie leci. Przestań. A. Dobra. Nie leci. Damy się napełnić. Brawo ja. Dziękuję.